Dzień dobry, nazywam się Tomasz Matczak, jestem producentem trzody w cyklu otwartym. Posiadamy produkcję na mokro, gdzie głównym czynnikiem jest pieczywo i kukurydza oraz serwatka. Przy wyborze tej maszyny najważniejszym czynnikiem to była jakość zrobionej paszy, że ona jest bardzo dobrze rozdrobniona, możemy sobie regulować za pomocą noży, czy ta kukurydza ma być bardziej rozdrobniona, czy mniej. No i wydajność tej maszyny, która jest, określam jako dobrą. Potrafi zrobić około 20 ton na godzinę, a może nawet i więcej. Zdecydowałem się na wybór Agripaku, ponieważ z przedstawicielem znamy się od dawna, współpraca jakoś w miarę dobrze przebiega, zawsze jest dobre doradztwo, jest bliskość serwisu, bo firma znajduje się niedaleko od nas. No i to, że jest to polskie, produkty Agripaku spełniają moje oczekiwania.
I pamiętajcie, nikomu nie damy pobić naszych cen.